Papieskim, chociaż ten plakat jest Dnia Papieskiego, a dzisiaj jest liturgiczne wspomnienie świętego Jana Pawła II. Po beatyfikacji Jana Pawła II ogłoszono dzień 22 października właśnie dniem wspomnienia liturgicznego. I każdy 22 października każdego roku będzie właśnie spotkanie takim wspomnieniem liturgicznym. Obchodziliśmy 13 października Dzień Papieski, ale to w połączeniu właśnie z tym dniem. Dzisiaj przygotowaliśmy wraz tutaj z naszymi kolegami, koleżankami takie widowisko, może widowisko, montaż taki słowno-muzyczny właśnie na ten dzień. Zachęcamy też do włączenia się w pieśni. Niektóre pieśni będą Wam znane, to zachęcam, będą pokazane też na ekranie. Zachęcam też do udziału takiego czynnego, żebyśmy tylko nie my śpiewali, ale razem wszyscy. Wspólnie właśnie wyśpiewajmy nadzieję chrześcijańską, takie dziękczynienie za orędownictwo tej nadziei, czyli świętego Jana Pawła II. Pierwsza pieśń, którą bardzo dobrze znacie, ulubiona pieśń Jana Pawła II to Barka.
Mareczko.
I ją tutaj zagrają Kamil i Marek, ale możemy wszyscy śpiewać jak najbardziej. Zapraszam.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię.
Możemy śpiewać wszyscy razem.
Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łódź. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta Wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Trzecią zwrotkę śpiewamy.
Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności.
No nie bójcie się, głośno, śpiewajcie. I refren wszyscy razem śpiewamy.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
I ostatnia zwrotka.
Dziś my płyniemy już razem, łowić serca na morzach dusz ludzkich,
Twej prawdy
siecią i słowem życia.
I głośno refren wszyscy.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Jeszcze raz refren. Jeszcze raz refren.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Dobra. Koniec. Można oklaski, tak jest. No, muzyka Muzycy wielcy, może akurat kiedyś w przyszłości, nie wiadomo, będziecie kupować bilety na ich koncert. Dzisiaj macie za darmo. Chrześcijaństwo jest religią zbawienia. Chrystus nie powinien, znaczy człowiek, który wierzy w Boga, nie powinien się lękać, ponieważ został umiłowany przez Boga i odkupiony przez Chrystusa. I w Ewangelii według świętego Jana czytamy: Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ten Syn trwa w dziejach ludzkości jako odkupiciel, przenika On dzieje człowieka, przygotowuje jego wieczną przyszłość. I święty Jan Paweł II w swojej książce Przekroczyć próg nadziei tak pisał: Potęga Chrystusowego krzyża i zmartwychwstania jest zawsze większa od wszelkiego zła, którego człowiek może i powinien się lękać. Aby jednak człowiek uwierzył, że jest zbawiony przez Boga, musi zatrzymać się pod krzyżem Chrystusa. Musi z kolei w niedzielę po szabacie stanąć wobec pustego grobu i usłyszeć, tak jak owe jerozolimskie niewiasty: nie ma go tu, bo zmartwychwstał. Między krzyżem a zmartwychwstaniem zawarta jest pewność, że Bóg zbawia człowieka, że go zbawia przez Chrystusa, przez Jego krzyż i zmartwychwstanie.
Kiedy w jasną, spokojną, cichą noc spoglądam na niebo pełne gwiazd, wtedy myślę, czy życie to ma sens. I wołam do Ciebie, Ojcze nasz. O Boże, o Boże, Panie mój, nie pamiętaj, że czasem było źle. Wiesz dobrze, że zawsze jestem Twój i że tylko Twoją drogą kroczyć chcę.
O Boże, o Boże, Panie mój, nie pamiętaj, że czasem było źle. Wiesz dobrze, że zawsze jestem Twój i że tylko Twoją drogą kroczyć chcę. Kiedy w życiu tak pełnym rozczarowań, wśród grzechu kamienie potknę się, kiedy spokój utonie w fali trwogań, w każdym brzemię mej duszy szukam Cię. O Boże, o Boże, Panie mój, nie pamiętaj, że czasem było źle. Wiesz dobrze, że zawsze jestem Twój i że tylko Twoją drogą kroczyć chcę. Życie ludzi przebiega krętą drogą, górze cel krótki ty Twój. I choć czasem sił braknie Twoim nogom, to ja dojdę Tobie dziś. O Boże, o Boże, Panie mój, nie pamiętaj, że czasem było źle. Wiesz dobrze, że zawsze jestem Twój i że tylko Twoją drogą kroczyć chcę. O Boże, o Boże, Panie mój, Nie pamiętaj, że czasem było źle.
Można oklaski. W dziejach zbawienia zmartwychwstanie było czymś wyjątkowym. Przyniosło wszystkim nową nadzieję. Od tej pory mieć nadzieję nie znaczy już czekać na coś, co się ma dopiero wydarzyć. Ale mieć nadzieję to być pewnym, że już się coś dokonało. Albowiem Pan zmartwychwstał i króluje żywy. My także jesteśmy powołani do tego, aby spotkać Go osobiście i stać się Jego głosicielami i świadkami. Wzorem kobiet i uczniów, którzy mówili: zmartwychwstał już Chrystus, Pan mój i nadzieja. Powtarzamy dziś, prosząc Go o odwagę, wierność i wytrwanie w dobru.
Potrzymaj trochę, ja zobaczę tego, co jest dzisiaj na obiad.
Tego utworu możecie nie znać, ale postaram się go jakoś zagrać. Tylko w Bogu moje jest zbawienie, w Nim jedynie duszy ukojenie. Moja chwała i skała, w Nim pokładam mą nadzieję. Ufaj Mu, Kościele, w każdym czasie, wylewajcie przed Nim serca wasze. Ludzie lżejsi niż tchnienie, tylko w Bogu jest zbawienie. Sprawiedliwy jest nasz Pan, każdy zbierze to, co siał. Kto uwierzy, nie zawiedzie się. Przychodzimy przed Twój tron, chcemy widzieć Twoją moc i doświadczyć, Panie, łaski Twej.
Tylko w Bogu moje jest zbawienie, w Nim jedynie duszy ukojenie. Moja chwała i skała, w Nim pokładam mą nadzieję. Ufaj Mu, Kościele, w każdym czasie, wylewajcie przed Nim serca wasze. Ludzie lżejsi niż tchnienie, tylko w Bogu jest zbawienie. Sprawiedliwy jest nasz Pan, każdy zbierze to, co siał. Kto uwierzy, nie zawiedzie się. Przychodzimy przed Twój tron, chcemy widzieć Twoją moc i doświadczyć, Panie, łaski Twej. Sprawiedliwy jest nasz Pan, każdy zbierze to, co siał. Kto uwierzy, nie zawiedzie się. Przychodzimy przed Twój tron, chcemy widzieć Twoją moc i doświadczyć, Panie, łaski Twej. Tylko w Bogu moje jest zbawienie, w Nim jedynie duszy ukojenie. Moja chwała i skała, w Nim pokładam mą nadzieję. Największym przymiotem naszego Boga jest miłosierdzie, które najpełniej objawiło się w męce i śmierci Jezusa Chrystusa. Był o tym przekonany Jan Paweł II, dla którego w trudnym czasie II wojny światowej miłosierdzie było szczególnym oparciem i niewyczerpanym źródłem nadziei. To doświadczenie Karol Wojtyła zabrał ze sobą na stolicę Piotrową i ono niejako kształtowało myśl jego pontyfikatu.
To krzepiące orędzie miłosierdzia Bożego, mówił papież Polak, jest skierowane przede wszystkim do człowieka, który udręczony jakimś szczególnie bolesnym doświadczeniem albo przygnieciony ciężarem popełnionych grzechów, utracił wszelką nadzieję w życiu i skłonny jest ulec pokusie rozpaczy. Takiemu człowiekowi ukazuje się łagodne oblicze Chrystusa, a promienie wychodzące z Jego serca padają na niego i oświecają i rozpalają, wskazują drogę i napełniają nadzieją. Jakże wielu sercom przyniosło otuchę wezwanie Jezu, ufam Tobie, które powiedziała nam Opatrzność za pośrednictwem siostry Faustyny. Ten prosty akt zawierzenia Jezusowi przebija najgłębsze chmury i sprawia, że promień światła przenika do życia każdego człowieka.
Tam jest zbliżenie? No, tym będzie.
Miłość Twa od najwyższych gór wyższa jest, wielka jest wierność Twa, do nieba sięga wzwyż. Miłość Twa głębsza niż ocean bez dna, wielka jest wierność Twa, Ty do mnie zniżasz się. Miłość Twa od najwyższych gór wyższa jest, wielka jest wierność Twa, do nieba sięga wzwyż. Miłość Twa głębsza niż ocean bez dna, wielka jest wierność Twa, Ty do mnie zniżasz się.
Miłość Twa od najwyższych gór wyższa jest, wielka jest wierność Twa, do nieba sięga wzwyż. Miłość Twa niż ocean bez dna, wielka jest wierność Twa, Ty do mnie zniżasz się. Kiedy przypatrujemy się życiu i posłudze świętego Jana Pawła II, możemy śmiało powiedzieć, że był to człowiek nadziei pokładanej w samym Bogu i tę nadzieję wielokrotnie wzbudzał w naszych sercach, gdy przybywał do ojczyzny. W jednym z dokumentów podkreślał: dzisiaj Chrystus, którego kontemplujemy i miłujemy, wzywa nas, byśmy wyruszyli w drogę. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ten misyjny mandat wprowadza nas w trzecie tysiąclecie, wzywając nas, byśmy naśladowali entuzjazm pierwszych chrześcijan. Możemy liczyć na moc tego ducha, który został wylany w dniu Pięćdziesiątnicy, a dzisiaj przynagla nas, abyśmy wyruszyli w dalszą drogę, pokrzepieni nadzieją, która zawieść nie może. Teraz zaśpiewamy piosenkę bardzo prostą i proszę, żebyście się też włączyli w ten śpiew. Zapraszam do wspólnego śpiewania. Spotkał mnie dziś Pan i radość ogromną w sercu mam. Z tej radości chcę śpiewać i klaskać w dłonie swe, więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. Więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. Dobra, znam się tekst. Śpiewamy, śpiewamy teraz wszyscy. Graj, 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 graj. Muzyk, graj. Śpiewamy wszyscy. Tak? I jak będzie klaskać, to klaszczemy, dobra? Spotkał mnie dziś Pan i radość ogromną w sercu mam. Z tej radości chcę śpiewać i klaskać dłonie swe. Więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. Więc wszyscy Razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. Jeszcze raz. Spotkał mnie dziś Pan i radość ogromną w sercu mam. Z tej radości chcę śpiewać i klaskać w dłonie swe, więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. Więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. Ostatni raz. Spotkał mnie dziś Pan i radość ogromną w sercu mam. Tej radości chcę śpiewać i klaskać w dłonie swe, więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. Więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. No bardzo ładnie, widzicie? Dobrze, uwaga. Do tej kolejnej pieśni Karolinka będzie potrzebna. Karolinka, chodź. Będziesz potrzebna. Ewentualnie ktoś, kto by chciał z Karolinką pokazywać, będzie święty uśmiechnięty. To taki duży, taki mały. Dzieciaki będą chciały pokazywać? Małe? No to Lena, chodź. Chodź, Karolinka, chodź. Karolinka, chodź tutaj, ze mną. Chodź, chodź. Karolinka, chodź, chodź, chodź. Tutaj, tu ustań, żeby wszyscy widzieli, nie? Kto chce z Karolinką, może ustać obok niej. Tak? Ale jeszcze najpierw krótki tekst, ale nie taki krótki. Ciii, ej, ale skupcie się. Szczególną nadzieję święty Jan Paweł II pokładał w dzieciach. Chociaż dorosłym wydaje się, że małe dziecko niewiele może, to w specjalnym liście do dzieci... Coś tam się stało. Aha, no to z Karolinką, to...
Jeszcze z dwóch można.
No, to... Kto jeszcze chce z Karolinką?
Jest.
Dobra, to ja będę.
Jedna. Jest.
Ada jest, dobrze.
Jeszcze jedna osoba chce.
Dobrze.
Brawo.
Brawa.
Chodź Maja też, dalej.
Maja. Dobra. Jak ktoś będzie chciał w trakcie, to zapraszamy. Dobra, uwaga. W liście do dzieci chłopacy tam z tyłu na pewno będą chcieli.
Jeszcze druga Maja.
Dawid. Dobrze, to Dawid też zaraz przyjdzie. Uwaga!
W liście do dzieci Jan Paweł II przypomniał, że Jezus i Maryja wzywają właśnie najmłodszych do wielkich zadań. Dobra, już, starczy. Uwaga, ale jeszcze posłuchajcie chwilkę, dobra? Poprzez wieki aż do naszych czasów nie brak było dzieci, chłopców i dziewcząt wśród świętych i błogosławionych Kościoła. Tak jak w Ewangelii Pan Jezus okazuje im szczególne zaufanie, to również jego matka Maryja w ciągu dziejów nieraz czyniła małe dzieci powiernikami swojej matczynej troski. Przypomnijcie sobie świętą Bernadetę z Lourdes, dzieci z La Salette, czy Franciszka, Łucję i Hiacyntę z Fatimy. Prawdą jest, że Pan Jezus oraz Jego matka wybierają często właśnie dzieci, aby powierzać im sprawy wielkiej wagi dla życia Kościoła i ludzkości. Odkupiciel ludzkości niejako dzieli się z nimi troską o innych ludzi, o rodziców, o kolegów, o koleżanki. Czeka bardzo na ich modlitwę. Jakże ogromną siłę ma modlitwa dziecka. Staje się ona czasem wzorem dla dorosłych. Modlić się z prostotą i całkowitą ufnością, to znaczy zwracać się do Boga tak, jak czynią to dzieci. I dzisiaj pomodlimy się tą piosenką, bardzo znaną, taki duży, taki mały. Maestro grać. Dobra, jeszcze. To jest przygrywka jeszcze raz. Dobra, zacznijmy od refrenu. Uwaga. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki... Jeszcze raz refren. No ekipa, pokazywać. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być.